Dobra, to teraz Was witam na szkoleniu. Właśnie to już jest nasze czwarte spotkanie, gdzie krótko sobie przedstawimy kolejny układ harmoniczny, który poznamy. Ostatnio na pewno pamiętacie, powiedzieliśmy sobie o układzie harmonicznym Gartleya. No, Gartley to jest taka klasyka sama w sobie, to jest jeden z najczęściej właściwie występujących układów harmonicznych na rynku. Bardzo prosty układ harmoniczny. Mówiliśmy sobie, że pomiędzy 0,786 a 0,886 tego typu układ harmoniczny potwierdzamy właśnie za pomocą zniesienia fibofali BC lub geometrii Fibonacciego po punktach ABC. Więc tamta lekcja oczywiście jak najbardziej posłuży nam również dla aktualnego odniesienia, dla aktualnej sytuacji. A dzisiejszy układ harmoniczny jest dosyć podobnym układem, bo również opiera się na zasadzie mierzeń wewnętrznych, ale no właśnie. Co oznacza to ale? Może przejdziemy sobie właściwie od razu do żywego przykładu. Przygotowałem dzisiaj dla Was trzy proste przykłady, ale trzy takie przykłady, które właśnie mają pokazać Wam, czego można się spodziewać tutaj. O właśnie. Dobra. Tutaj na rynku, na Litecoinie właściwie, to jest taki zakres czasowy, początek listopada, mniej więcej 2021 do połowy listopada. I tak naprawdę na każdym właściwie interwale możecie wyszukiwać tego typu setupy. Czym charakteryzuje się ten układ harmoniczny nietoperza? A mianowicie charakteryzuje się tym, że potencjalny punkt B, tak jak zwróćcie uwagę, nie wiem, czy pamiętacie, w układzie harmonicznym Gartleya punkt B musiał być zawsze koniecznie na 0,618 FIBO. Przy układzie nietoperza to zasada jest troszkę inna, a mianowicie punkt B musi się mieścić pomiędzy 0,382 FIBO a 0,5 FIBO. Więc to są te dwa mierzenia wewnętrzne, te dwa właściwie pierwsze mierzenia wewnętrzne, które są dla nas kluczowe. Więc ta zasada w tym przypadku to jak najbardziej jest spełniona. Punkt C dokładnie tak samo jak przy układzie harmonicznym Gartleya, czyli on musi leżeć dowolnie, najważniejsze tylko, żeby nie wybijał punktu A. Więc czy ta fala BC, ona będzie taka króciutka, czy ona będzie podchodziła aż po prawie punkt A, najważniejsze, żeby nie wybijało do punktu A, to jak najbardziej ta zasada również jest spełniona. I co dalej? Punkt D tutaj jest niezmiennie i to można powiedzieć, że łatwo zapamiętać, zawsze jest na 0,886 FIBO. I taka sama zasada jak przy Gartleyu. Zawsze staramy się potwierdzić znaczenie, potwierdzić w jakiś sposób ten punkt D, właśnie mając na uwadze to, że może wystąpić jakieś mierzenie dodatkowe, które wskaże nam, gdzie ten poziom może zostać nadbity, albo gdzie nieco wcześniej ta cena może zareagować. Jak to robimy? A mianowicie są dwie możliwości. W tym przypadku pokażę Wam taką pierwszą możliwość za pomocą rozszerzenia Fibonacciego. Pewnie pamiętacie właśnie z tego, można powiedzieć, tego szkolenia, gdzie opowiadaliśmy sobie typy korekt, że rozszerzenie Fibonacciego wykorzystujemy do takich ruchów trójfalowych, żeby sprawdzić, gdzie te ruchy trójfalowe wychodzą. Na pewno pamiętacie, że korekta prosta to było tak naprawdę to było powtórzenie w ramach fali C, powtórzenie fali A w ramach fali C. Czyli zwróćcie uwagę, mamy pierwszą falę, mamy drugą falę i mamy trzecią falę. Tylko co tutaj się dzieje? No mianowicie dzieje się to, że w momencie, kiedy wybijamy taki 1 do 1, czyli tę korektę prostą, to lecimy na kolejne mierzenie, czyli na tak zwane wydłużenie Fibonacciego. Czyli nie robimy korekty prostej, tak jak tutaj w tym przypadku, tylko zwróć uwagę, że jeśli ten poziom jest wybijany, to najczęściej właśnie, jeśli punkt B naszego układu harmonicznego leży między 0,382 a 0,5 Fibo, to nabijamy go do 0,6, przepraszam, do 1,618 Fibo, czyli do tego tak zwanego wydłużenia Fibonacciego. I tak naprawdę cała ta strefa wtedy się dla nas liczy pomiędzy 0,886 a tym wydłużeniem Fibonacciego. Także pozwolę sobie jeszcze ją w ten sposób zaznaczyć i dodatkowo dodać jeszcze układ harmoniczny, czyli mamy tutaj X, A, B, C oraz D. Także jak widzicie, nic skomplikowanego tutaj nie ma. Bardzo podobna zasada, tak samo jak w przypadku układu harmonicznego Gartleya, tylko właśnie musimy pamiętać o tym, że ten punkt B musi leżeć pomiędzy tymi dwoma mierzeniami, czyli pomiędzy 0,382 Fibo oraz 0,5 Fibo. Punkt C dowolnie, może to być bardzo malutka fala BC lub nawet prawie dochodząca do punktu A, tylko kluczowe jest to, żeby nie wybijała ona punktu A. I punkt D zawsze w okolicy 0,886 Fibo, który staramy się właśnie dwojako potwierdzić, czyli albo w tym przypadku wydłużenie Fibonacciego i wskazujemy sobie strefę pomiędzy 0,886 Fibonacciego a wydłużeniem, albo, no właśnie, i teraz przejdziemy sobie do kolejnego przykładu z sytuacji obecnej. Pamiętajcie, bo teraz jeszcze to jest ten przykład, który sobie za chwilkę tutaj przerobimy i to, co jest kluczowe, jeśli chodzi o ten przykład, bo nie pamiętam, czy to wcześniej mówiłem o układach harmonicznych, a teraz może być to akurat dobry moment, że na układach harmonicznych zawsze zagrywamy nie w trakcie trwania fali, czyli nie w trakcie trwania fali CD, tylko zawsze gramy na wypełnienie układu, czyli w momencie, kiedy punkt D uderza nam w dany poziom, to dopiero wtedy zagrywamy po prostu na reakcję z tego poziomu. W tym przypadku na reakcję oczywiście wzrostową, gdyby ona nastąpiła. Czy ten układ harmoniczny się wypełni? Na ten moment tego jeszcze nie wiemy. Mamy w tym momencie pierwszą strefę bronioną. Czy jeśli ta strefa będzie wybijana i będziemy iść dalej z jeszcze około 10% korektą na Bitcoinie, to jak najbardziej to ten poziom na atomie może tutaj wystąpić. Jak go teraz potwierdzamy? Już może usunę część tych mierzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, i robię to razem z Wami. Dobra, w pierwszej kolejności, tu się absolutnie nic nie zmienia. Od samego dołka, może to też jeszcze raz z Wami zrobię. Od samego dołka w tym przypadku do samego szczytu nanosimy zniesienie Fibonacciego. I szukamy, skąd mamy reakcję, z jakiego poziomu wewnętrznego mamy największą reakcję, bo to jest jeszcze ważne. A mianowicie zwróćcie uwagę, z tego poziomu mamy największą reakcję, czyli 0,382 przyszła nam Korekta do całego tego ruchu spadkowego największa, czyli stąd nam rozpoczyna się ruch spadkowy, tu mamy pierwszą korektę do ruchu spadkowego, tu mamy drugą korektę do ruchu spadkowego i tu mamy trzecią korektę do ruchu spadkowego. Ta jest zdecydowanie największa, czyli ta korekta jest naszą potencjalną falą BC, którą będziemy rozpatrywać. I co robimy z tą falą BC? Wcześniej sobie powiedzieliśmy, że możemy za pomocą wydłużenia Fibonacciego zmierzyć sobie ten ruch trójfalowy. No ale na 0,382 mieścimy się, do 0,886 jest daleko, wydłużenie Fibonacciego no jest tak można powiedzieć ni z gruchy, ni z pietruchy. Ani 0,618 to nie jest, ani 0,786. I w takim przypadku przychodzi nam drugie mierzenie, które będzie nam potrzebne właśnie ze zniesienia Fibonacciego. I jak to robimy? A mianowicie od punktu B do punktu C układu harmonicznego nanosimy sobie siatkę Fibonacciego i szukamy takiego klastra, czyli 0,886 zmierzenia fali XA oraz 2,618 Fibonacciego zmierzenia fali BC. I ten klaster jest dla nas, no myślę, że najważniejszy w tym przypadku, gdyby ta strefa teraz tutaj puściła. I rozrysowujemy sobie ten układ harmoniczny. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. To oczywiście wygląda dokładnie identycznie, jeśli sobie odwrócimy skalę, bo wtedy oczywiście jest to układ harmoniczny na spadki. I w momencie, gdyby ten układ harmoniczny się wypełniał, układ harmoniczny na spadki, no to również zagrywamy na reakcję przepraszam, to jest układ harmoniczny, dobrze mówię, na spadki, to w trakcie tych wzrostów, w momencie, kiedy dobijamy punktem D do ostatniego tego mierzenia wewnętrznego, zagrywamy na spadki w tym miejscu. Więc tak wygląda ten układ harmoniczny. Mogą Wam się też zdarzyć takie dziwne jeszcze przypadki na rynku, że no nie będzie takiego idealnego klastra. Nie będzie tutaj idealnie 0,886 2618 Fibo, albo nie będzie idealnie 0,886 na przykład z wydłużeniem Fibonacciego. I taki przykład też również znalazłem na szybko, żeby Wam pokazać, co się może zadziać w momencie, gdybyśmy taki przykład właśnie sobie znaleźli. A mianowicie, to jest Cardano, 20, to jest mniej więcej lipiec 2020 roku, 2022. Dobra, wybaczcie, ktoś tutaj coś...
Jest i Krzysztof.
Dobra, wybacz Jarku, na chwilkę Ciebie ciszę. Dobra, i teraz tak. Znowu dokładnie ta sama zasada, czyli mamy naszą potencjalną falę XA, szukamy największej reakcji, największej korekty z tego tutaj już ruchu wzrostowego. I zwróćcie uwagę, że największa korekta jest stąd, znowu z poziomu 0,382 Fibo. Możemy sobie jeszcze na pewno sprawdzić, czy stąd jest największa korekta, więc na przykład metodą prostokątów, większa niż ta, większa niż ta, większa niż ta, no i tu już wybijamy powyżej 0,618 Fibo. Więc to jest zasięg naszej największej korekty z tego ruchu wzrostowego. No więc co robimy? W pierwszej kolejności rozszerzenie Fibonacciego możemy zrobić, więc szukamy tego potencjalnego klastra. No, niestety nie zgadza nam się to. Przy 0,786 siedzimy, więc nie mamy tutaj tego, czego szukamy. Więc co teraz robimy? Bierzemy zniesienie Fibonacciego I ponownie szukamy, tak jak w poprzednim przypadku. O właśnie. I zwróćcie uwagę, co się dzieje. Może też być taka sytuacja, że nasze 2618 w tym przypadku podejdzie raz bardzo blisko, aż pod ten punkt X. Może jeszcze zobrazuję ten układ harmoniczny. O właśnie. I zwróćcie uwagę, może być taka sytuacja, że to 2618 FIBO, no praktycznie prawie Wam się zrówna z tym punktem X. I co wtedy? Co wtedy zagrywamy? Oczywiście ta strefa dla nas jest jak najbardziej strefą ważną. Więc to jest ta strefa, w której oczekujemy reakcji podażowej. Więc jak najbardziej możemy wtedy rozłożyć dwa zlecenia. Pierwsze w okolicy 0,886 FIBO, drugie zlecenie nieco wyżej w okolicy 2,618 FIBO i co najważniejsze, zawsze stop loss musi leżeć powyżej punktu X. Nadbicie punktu X w takim przypadku to jest oczywiście przy każdym właściwie układzie harmonicznym wewnętrznym, wybicie punktu X to jest negacja układu harmonicznego. Więc w tym przypadku, jeśli chcemy rozegrać ten układ harmoniczny, można to zrobić tak, że pierwsze zlecenie ustawiamy na 0,886 FIBO, drugie na 2,618 FIBO, a nasz stop loss powyżej X. I co się w takim przypadku dzieje? Zwróćcie uwagę, 0,886, jak najbardziej ono zostało tutaj zaliczone, następnie zeszliśmy aż poniżej właściwie nawet punktu B. Więc tak działają te układy harmoniczne i prośba, tak jak mówiłem przy poprzednim nagraniu, jeśli chodzi o układ harmoniczny Gartleya, czy przy zniesieniach Fibonacciego, czy przy korektach, pamiętajcie, żeby po prostu poszukać sobie co najmniej kilku takich układów harmonicznych na wykresie, ponanoście sobie kilka takich siatek Fibonacciego. Jeśli nie będziecie nic takiego nie widzieli, to oczywiście upomnijcie się do mnie o jakieś przykłady tego typu układów harmonicznych, to ja wam jeszcze tam podrzucę kilka, żebyście sobie po prostu sami pomierzyli, bo właśnie jeśli ja wam przekażę taką wiedzę, taką instrukcję, a to są dosyć krótkie takie lekcje, gdzie sobie pokazujemy po 2-3 przykłady, to raczej ciężko będzie wam to po prostu złapać. Także jeszcze raz mówię, ta praktyka musi tutaj być i bez tej praktyki niestety, ale no nie da niestety się tego nauczyć. Także poszukajcie sobie kilku takich tych układów, odtwórzcie sobie kilka razy te lekcje, poszukajcie tego potwierdzenia właśnie na wydłużeniu Fibonacciego, nanosząc po ABC, po tych falach i szukając właśnie tego punktu D, lub właśnie zniesienie Fibonacciego fali BC. Więc ten układ harmoniczny, tak jak układ harmoniczny Gartleya, one są naprawdę proste, tylko właśnie tutaj trzeba zapamiętać to, że punkt B jest pomiędzy 0,5 a 0,382 Fibo, a punkt D zawsze na 0,886. Więc tylko te potwierdzenia, właśnie te zniesienie Fibonacciego z fali BC i wydłużenie delikatnie nam w cudzysłowie komplikują, ale myślę, że jak już poznaliście układ harmoniczny Gartleya, to te komplikacje nie są, więc z taką wiedzą Was na dzisiaj zostawię z tym szkoleniem. W przyszłym tygodniu układ harmoniczny Leonardo, również robimy sobie kilka przykładów i później myślę, że już wejdziemy na układy harmoniczne zewnętrzne. Także z tą lekcją na dzisiaj będzie koniec. Dziękuję.